Ktoś mi coś przypomni, ale <clears throat> my w tym momencie startujemy z kolejną grą. Noxout kontra Mana, ESL Country Championship, Polska kontra Niemcy, jestem Zedd, ze mną jest Morglum.
Tak jest, chociaż jeszcze tak średnio obecny.
Leci. Tak, średnio obecny, nieprzytomny może, o, w ten sposób, prawda?
Nie, bardzo, bardzo czujny.
Tak, czujny, oczywiście zawsze czujnym trzeba być. <clears throat> No i co?
Słuchaj, oddam ci kamerę jeszcze w takim razie i sprawdzę, jak tam sytuacja. I za moment przyjdę.
Oczywiście. Ja tymczasem wygląda na to, że widzę, że już jesteśmy w grze Noxout.
Kamera na tobie.
Dziękuję bardzo. Zielony teran, znajdujący się w lewym górnym rogu. Niebieski Protoss to Mana z klanu Mouse Sports. On jest naszym Polakiem, on jest naszym bohaterem, a wygrywa już 1-0. Tą niestety pierwszą grę. Nie widzieliśmy jej po prostu, ale Mana tam wygrał, więc sugeruje mi to, że skoro wygrał ją tak szybko, to także była po prostu szybka miazga. No i co? No i jak na razie mamy tutaj 1-0 dla naszego gracza polskiego. Ktoś tutaj mówi z czata, Mana wygra nawet jak nie zagra. No w sumie powiedziałbym, że nawet bym się tutaj z tym zgodził. Mana oczywiście jako gracz protowski ma specyficzny styl gry. To jest styl taki wyczekiwania. To jest styl, myślę, taki jakby troszeczkę zabawnie to ująć, to jest taki, Mana to jest taki przyczajony tygrys ukryty smok, czyli on czeka na swojego przeciwnika, aż to on popełni błąd, czai się tam troszeczkę w cieniu, po prostu robiąc troszeczkę bardziej makro grę, próbując czasami tam zaatakować, zobaczyć jakieś otwarcie w swoim przeciwniku i w momencie, w którym on widzi, że w tym momencie można zaatakować, można zadać dużo obrażenia, to wtedy wyskakuje, zadaje cios, no i nierzadko kończy się to jego spektakularnym zwycięstwem. No i co? No i wygląda na to, że Mana prosi o pauzę. A i wygląda na to, że Barcelona wczoraj narzekała na murawę, tak? Czy coś takiego. <clears throat> I protest złożyli. <laughs> O, nieźle. Ciekawie, no tego jeszcze nie słyszałem. No i co? <clears throat> Wygląda na to, że Mana mam spauzował grę, jak na razie uspokoiło nam się to wszystko. 13 SCV kontra 14 probów. No i Mana tam buduje swojego pierwszego gatewaya. Tak patrzę na Noxouta, on będzie robił 15 CC. Wygląda na to. Mówili, że murawa była zła w 1410. Też bym nie zdziwił się, gdyby FC Barcelona narzekała w 1410, że murawa jest zła. W każdym razie, oczywiście Bogurodzica została już odśpiewana, panie i panowie, i my wkraczamy tutaj na nasze pole bitwy. No i z lewej mamy tutaj Urlicha von Noxouta, z drugiej oczywiście król Władysław Mana.
No i co? No i jak na razie tutaj jakieś... No nie wiem, no ciężko mi stwierdzić. Noxout to oczywiście rozbudowuje swoje namioty w bazie. Mamy także Manę, który w tym lesie, nie pamiętam, jaki to był las koło tego Grunwaldu, ale chowa się jak na razie swoimi jednostkami, zbiera także grzyby, czyli minerały, no i oczywiście troszeczkę gazu. <clears throat> No i co? No i jak na razie mamy spokój. Powiem tak, że Noxout, podoba mi się to, co już widzimy w drugiej grze tak naprawdę z tej serii, czyli ten szybki Command Center, najpierw przeciwko Zergowi, później przeciwko Protosowi. Naprawdę, pomimo tego, że oczywiście Noxout jest tutaj graczem niemieckim, bardzo chciałbym zobaczyć, co on będzie chciał zrobić z tym szybkim 15 CC. Jak na razie wygląda na to, że Mana sprawdza każdy zakamarek swojej mapy, każdy zakamarek także chyba nawet no, swojego naturala nie do końca, żeby sprawdzić, czy gdzieś tutaj jego przeciwnik nie buduje jakichś dziwnych budynków, czy gdzieś tutaj nie jest stawiany jakieś proxy albo coś w tym stylu. No i co? <laughs> Nawet Shakura im nie pasuje. Dobry tekst od Bartka tutaj z czatu. No okej. Wygląda na to, że <laughs> Mana będzie tutaj, słuchajcie, takie teksty zwalicie jak gra polska, czasami przeciwko jakimś nacjom, zwłaszcza chyba przez Niemców, że ja po prostu nie jestem w stanie streamować, nie patrząc się na tego czata, bo to jest wszystko takie śmieszne, naprawdę. Wielkie, wielkie serducho dla was wszystkich, którzy jesteście na czacie i którzy wspieracie reprezentację Polski, to jest naprawdę wielkie. Wielkie, wielkie buziaki dla was. <clears throat> No i co? No i jak na razie Noxout tutaj spokojnie się bunkruje. Mamy także podwójne baraki, które są budowane cały czas bez gazu jak na razie. Gracz terański, podczas gdy u Many mamy szybki Twilight Council i tak naprawdę ten Twilight Council mi się tutaj szykuje na jakieś chyba Dark Templary, tak przynajmniej to wygląda. No i zaraz zobaczymy. Noxout tymczasem drugi bunkier już nam się tutaj pokazuje. Tutaj także jest zbudowany ładnie, ładnie, ładnie powstawiony supply depot. No i co? No i <clears throat> jak na razie Mana tutaj oczywiście będzie starał się blokować jakiekolwiek próby wlecenia tutaj jakimś Reaperem albo czymś takim. No i będziemy mieli Blink Stalkery, z tym, że Mana chyba nie zdaje sobie sprawy, że Noxout, jego ekonomia idzie tutaj dosyć szybko do przodu. 24 SCV kontra 26 probów. No ciekawe. <clears throat> Ktoś mówi, zaraz dostanie dwa nagie zeloty. To znaczy, ja widzę tutaj, że stalkery już idą, więc za chwileczkę zapewne tutaj dwa stalkery wyskoczą. No i co? No i jak na razie Noxout tutaj spokojnie po prostu makruje. Jego przeciwnik robi Robo Facility, zaraz chyba będziemy mieli jakiegoś obserwera. Mana ciśnie tutaj kolejnymi stalkerami, więc będzie blink do maina. No i co? No i wygląda na to, że ojejku, trzy bunkry. Tutaj zupełnie według mnie nie da się wejść na tą rampę, chyba że jakimś mega mocnym, nie wiem, 8 gate'em albo coś w tym stylu. Blink został zakończony, mamy także pierwszego obserwera, który już jest bardzo szybciutko chronoboostowany.
O, a byłby przynajmniej, gdyby Mana nie miał supply blocka. O, to jest krytyczne kilkanaście sekund, gdzie ten obserwer <clears throat> no, po prostu nam nie wyskoczy. Mamy to coraz, coraz, coraz więcej stalkerów, więc zaraz zobaczymy, co się będzie działo. Pamiętajmy, to jest 1 do 0 dla Many, więc Mana chce to po prostu zakończyć ekstremalnie szybko. W tym momencie jego przeciwnik widzi Robotics Facility, ale nie wie tak naprawdę, co się tam dzieje, nie wie, co jest budowane, czy zauważy tego obserwera. W ogóle nie zauważył, co się wybudowało. No i zaraz zobaczymy tutaj jakiś mocny atak. Kilka marinów tam tutaj. O nie, cały czas Noxout po prostu czeka swoimi jednostkami. No ładnie. <clears throat> No ładnie, ładnie, ładnie. O, i nawet tutaj skałki są niszczone. Bardzo mi się to podoba, ponieważ Mana jest w stanie warpować swoje jednostki o wiele bliżej za pomocą tego pylona. Skałki zostały zniszczone i będziemy mieli blink do maina. Naprawdę bardzo mocny blink. Według mnie on zauważył już w tym momencie, okej, tu jest supply depot, jeśli podejdę do niego dosyć blisko, no to mogę mieć bardzo duże problemy. No i teraz mamy zaanulowanie tego stimpaka. Bardzo ładny blink ze strony Many. Tutaj SCV wpadają. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby atakować SCV. Co Noxout robi tutaj? Za chwilkę potraci troszeczkę tych jednostek. Teraz jeszcze, o, ładny skan na Obserwera i Noxout. W tym momencie jego przeciwnik, czyli Mana, nie będzie w stanie zrobić tutaj absolutnie nic. Pozostawiony został jeden Stalker, ale SCV zostało straconych, myślę, że co najmniej z 10, 15 łącznie. I mamy 28 kontra 27. Cały czas tutaj atak, nie wiem, co ten SCV tutaj robi. Mamy kolejnego obserwera, coraz więcej stalkerów nam tutaj wpada, ale wygląda na to, że troszeczkę nieogarnięte zostały te bunkry. Jeden z nich zostanie zestrzelony dokładnie tak, czy także drugi. Wygląda na to, że to jest chyba niezbyt dobry pomysł, ale Mana naprawdę bardzo ładny mikro swoimi stalkerami. Cofa się po zniszczeniu dwóch bunkrów, nie straciwszy ani jednej jednostki. Tymczasem obserwer jest już gotowy. Gdzie on się znajduje? Przynajmniej powinien być gotowy. Gdzie ten obserwer jest? Opsi, opsi, opsi. No, wygląda na to, że... A, tutaj stoi, okej, jest wszystko git. No i wygląda na to, że będziemy mieli kolejny atak. Noxout ma tutaj jeden bunkier, ale taka siła ognia może nie przetrzymać tylko tego, że 3, 4 SCV go reperują. Nie mamy tutaj ani jednego bunkra. W tym momencie będziemy mieli kolejne bardzo ładne mikro ze strony Many. Te blinkujące stalkery to jest po prostu absolutna poezja. Mamy tutaj atak na ufortyfikowane pozycje Ulricha von Noxouta i czy Niemcy będą w stanie wytrzymać tą batalię. Oczywiście pamiętajmy, że historycznie Niemcy posiadali bombardy, niestety tutaj ich nie mamy, ponieważ fabryka nie buduje ani jednego siege bombarda. No i wygląda na to, że Mana swoją litwińską kawalerią, swoimi polskimi absolutnie fantastycznymi stalkerami wpada i mamy GG 2-0 dla Many i co za tym idzie 2-0 także dla Polski. No ładnie.